Justyna Haba tuż po wygranym pojedynku na FFF2. Gratuluję.
Dzięki.
Pierwsze pytanie, no zdziwiłem się, że w ogóle nie było kopnięć, ale jak najwyraźniej to był dobry klucz do tego, aby wygrać ten pojedynek przed czasem, bo pod koniec drugiej rundy naruszyłaś rywalkę, w trzeciej skończyłaś.
Tak, no kopnięcia jeszcze mam do przepracowania. Tutaj skupiałam się na uderzeniach.
Rywalka, mimo że teraz to była jej trzecia porażka, no nie ma wygranej na swojej koncie, to postawiła bardzo mocne warunki.
Tak, no ona ma gdzieś chyba teraz trzecią, tak jak mówisz, przegraną walkę, ale z tego, co patrzyłam, to miałam mocne przeciwniczki wcześniej, które gdzieś tam część z nich poznałam, część z nich kojarzę po prostu i wiem, że to są naprawdę mocne przeciwniczki, więc przegrana, przegrana to też jest no, nierówna, tak.
Odnośnie dystansu 3 minuty, jak ci się walczyło, bo wcześniej walczyłaś po 5, tak?
Tak, no powinnam walczyć po 5, ale teraz to też do tej walki nie przygotowywałam się tak jak powinnam długo wcześniej, przynajmniej miałam te 5-6 tygodni. Teraz było zdecydowanie krócej, więc no, dla mnie to było na plus, bo no, nie zrobiłam całego okresu przygotowawczego oczywiście.
Przerwy też 100 minut. No, nie dłużyło ci się czasami? O 100 sekund, przepraszam.
Trochę się dłużyło, jak dostawałam z nieba od trenera. Nie, no po prostu jakbym miała te 5-6 tygodni, to też trochę inaczej. I było tak, to po prostu działałam na takim okresie czasu.
Co dalej z Rizin?
Nie wiem, okaże się.
Masz kontrakt ważny tam jeszcze?
Z tego co wiem, no to ten kontrakt powinien być jeszcze chyba na jedną walkę. Albo po prostu czekam. No. Oni też mają wiele zawodniczek i no, jakoś liczę się z tym, że nie będę na każdej gali. Czekam po prostu na kontakt od nich.
Ogólnie to był twój pierwszy występ w Polsce. Jak wrażenia?
No bardzo fajnie. Też słyszałam skandowanie mojego <laughs> nazwiska. Więc to jest bardzo miłe, to jest, naprawdę daje kopa, to jest fajne.
A takie pierwsze odczucia, jak dostałaś ofertę tej walki, no gala taka freakowa. Właśnie jakie twoje były pierwsze odczucia?
No właśnie tak się zastanawiałam, bo jednak gala nastawiona na gdzieś tam osoby medialne, ale miałam długą przerwę, to też nie jest dobre dla mnie, bo wiem, że to nie mam wielu, tam, to jest moja trzecia walka dopiero, ale wiem, że jednak za długa przerwa nie jest dobra.
Okej, więcej nie męczę, dziękuję.
Dzięki wielkie.